You call me a saint, but you know I'm a stranger. All willing, I'm able to do what you want. You think I'm a thinker, but I'm just a singer. All busy and pretty, just making believe. Boy, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down to obscurity, don't let me ever be this alone. I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling. Shouldn't be trusting me, I could be making it all up, you know.
Здравствуйте!
Здравствуйте z Ułan Ude. Odjechaliśmy troszeczkę od Bajkału po to, żeby zobaczyć to miasto. Po to nas tutaj też przywiało, żeby zobaczyć kulturę Dalekiego Wschodu.
I największy posąg na świecie.
Ale zobaczycie, czyj posąg. My w tej chwili znajdujemy się w yy, Buriacji.
W stolicy Buriacji. Jest to największa mniejszość narodowa w Rosji. Nocowaliśmy w dorzeczu y, rzeki Selengi i Ude.
I fajne to jest to, że w Rosji, w dużych miastach, bo Ułan Ude jest czterystotysięcznym miastem, są jeszcze miejsca, gdzie można sobie przyjechać i pobiwakować. Konkretnie nasz biwak wygląda w ten sposób. Stoimy nad samym brzegiem tej rzeki i jest tutaj wiele dojazdów. Można sobie stanąć nad samym brzegiem.
I połowić ryby.
Trochę. <laughs> Jedynym mankamentem, jaki tutaj to powoduje, jest to, że jest dużo śmieci.
No ale tak jak wszędzie jest dużo śmieci. Taki urok takich miejscówek.
Tak. Natomiast na podstawie tego, co dzieje się przynajmniej w Lublinie, tam gdzie mieszkamy, to ciężko jest nam znaleźć takie miejsce nad rzeką Bystrzyca, która przypływa przez Lublin, gdzie można by było sobie tak pobiwakować.
Może nad Czerniejówką byłoby więcej.
Może nad Czerniejówką byłoby szybciej. A jak jest u was w miastach? Macie takie miejsca, gdzie moglibyście podjechać z kamperem, namiotem czy czymkolwiek, żeby sobie w centrum miasta e, się wyspać? Nie mówię chyba o Warszawie, bo Warszawa ma taką plażę e, z jednej, z drugiej strony te bulwary, gdzie można pójść, ale czy kamperem tam wjedzie, to też nie wiem. Może ktoś ogląda nas z Warszawy, kto by na ten temat coś więcej mógł powiedzieć.
Boy, you look worried, and maybe you should be, 'cause this is a warning that I'm throwing out. 'Cause I'm the worst player that ever will play you. To mix up sweet words with the girl's sanity. Boy, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down to obscurity, don't let me ever be this alone. I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling. Shouldn't be trusting me, I could be making it all up, you know. I control, you don't know me. I'm a danger to myself. I control, you don't know me. I am fading Being unfelt.
A ten gigantycznych rozmiarów pomnik, który chcemy wam pokazać, jest oczywiście naj na świecie i w Rosji.
Skurczybyk waży czterdzieści dwie tony. Jego głowa ma siedem i siedem metra.
Całość wylana jest z brązu i stanowi dla mieszkańców Buriacji drugi charakterystyczny element zaraz po Bajkale.
Szerokość od ucha do ucha to cztery i pół metra.
A cała wysokość tego pomnika to aż czternaście metrów. I oczywiście o czym możemy mówić? O pomniku Lenina. Pomnik powstał w setną rocznicę urodzin Lenina i zadziwiające to jest to, że propaganda doprowadza do tego, że wystawiane są mu takie monumenty.
Ciekawostką jest też to, że twórcy tego monumentu nadali specjalnie Leninowi takie azjatyckie rysy twarzy, aby w razie zmiany sytuacji politycznej można było go łatwo przerobić na pomnik Czyngis-chana.
A w założeniu twarz Lenina miała przedstawiać go jako filozofa, który właśnie jest zamyślony i myśli na tym, jak zawładnąć światem. Całe szczęście, że ta sowiecka propaganda super władcy u nas się tak nie przyjęła. Widać, że w Związku Radzieckim była ona na tyle poważnie uskuteczniana, że do tej pory kult Lenina pozostał w krwi Rosjan. Część tej oceny, która historycznie jest tutaj podawana przez szkoły, przez wszystko, w dalszym ciągu nie mówi nic o zbrodniach Lenina. W dalszym ciągu jest to dla nich superwładca, który założył największy na świecie ustrój totalitarny, który tym światem miał zawładnąć. Przykre to jest trochę, dla nas to jest śmieszne, ale rzeczywistość i historia tutaj wcale do tego śmiechu nam nie jest.
To znaczy ten pomnik chcieli w pewnym momencie usunąć, bo zda- zdają sobie z tego sprawę, że Lenin tutaj dla Buriatów zrobił więcej złego niż dobrego, ale władze na to nie pozwoliły, gdyż argumentowali to tym, że jest to dziedzictwo <laughs> narodowe przodków.
Widzicie, i to tak właśnie to działa.
Także został, są tutaj, to jest taki e, główny e, punkt orientacyjny w mieście, jak również tutaj odbywają się wszelkie jakieś festiwale, festyny e, i tym podobne imprezy.
Ale to jest już macoszo podobne do innych miast. Pod takim zbrodniarzem ludzie potrafią się bawić i, i cieszyć. Ale skończmy już z tą historią i nie przyjechaliśmy tutaj politykować. Oddajmy się buddyzmowi.
Buddyzmu.
Dlatego mówiliśmy na początku o Dalekim Wschodzie, ponieważ Ułan Ude to także główny ośrodek buddyzmu w Rosji. Porównując Ułan Ude do Irkucka, bo to są dwa największe miasta w okolicach Bajkału, Irkuck na zachodzie, Ułan Ude na wschodzie, to oprócz tego, że jest tutaj całkiem inna kultura, co widać zresztą po obrazkach, które wam pokazujemy, to do tego wydaje nam się, że Ułan Ude jest takie bardziej zadbane. Jest czystsze i widać tutaj mniejszy wpływ socrealizmu na architekturę tego miasta. Po prostu jest ładniejszy.
Jakby tego wszystkiego było mało, to tak jak w Irkucku już bardzo się nami interesowali, to tutaj y, mamy wrażenie, że jesteśmy większą atrakcją turystyczną niż y, te atrakcje, które są tutaj dla nas.
Dokładnie. Nie do końca wiemy, jakie są zasady buddyzmu. Kojarzy nam się to z religią pokoju. Wszyscy idą i kręcą w ten sposób. W ogóle na całym terenie jest kilka e, takich stacji, gdzie podchodzą i robią różne rzeczy. Między innymi biją w dzwon.
Chodzi się y, według wskazówek zegara, nigdy na odwrót.
Tak czy na odwrót? Właśnie. No mówię, nie znamy tych zasad. Może ktoś z naszych widzów jest buddystą i powie nam, co w ogóle robimy w tym momencie, kręcąc tymi beczułkami.
A może my zmienimy wiarę? Nam się spodoba.
Na buddyzm? Chodzenie i kręcenie? No niektóre się dobrze rozkręciły. No. Wynika na to, że właśnie się pomodliliśmy po buddyjsku.
Świątynię buddyzmu usytuowano na wzgórzu i dzięki temu jest tutaj piękna panorama na całe Ułan Ude. Ciekawostek, które można powiedzieć o tym mieście, jest na pewno to, że do lat dziewięćdziesiątych, początku lat dziewięćdziesiątych to miasto było zamknięte. O takim mieście zamkniętym mówiliśmy kilka odcinków wstecz, a zamknięcie tego miasta wynikało nie z innego powodu jak z powodów militarnych, czyli produkowa- produkowane są tutaj śmigłowce znane na całym świecie, Mi osiem i jakieś tam inne cyferki. Śmigłowce są również znane u nas w Polsce, ponieważ elity polityczne wykorzystują je jako śmigłowce V I P-owskie. I taki jeden śmigłowiec tutaj właśnie produkowany, Mi osiem, rozbił się z premierem Leszkiem Millerem na pokładzie. Jeśli chodzi o samą produkcję tych śmigłowców, to ich konstrukcja nie zmieniła się od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. I to, co robią teraz, jest dosłownie takie samo, jak w momencie, kiedy e, zrobili pierwszy prototyp.
Это, это Будда называется хатей. А, что он дает? Ага.
Bogactwo.
Да, вот этот посох — это долголетие. Это сосуд с нектаром бессмертия дарует здоровье. По, а, этот веер отводит все плохое и мешок счастья. Если погладить, то исполнит ваше желание. Можно задумать желание.
Jeżeli kogoś interesuje buddyzm, to oczywiście ten Budda o właściwościach, o których mówiła przed chwilą pani, trafia na konkurs aktywności na naszej stronie internetowej, na YouTubie, Instagramie i Facebooku.
Czyli przypominając, te osoby, które będą najwięcej komentowały, udostępniały, lajkowały, z nich właśnie wybieramy te osoby, które otrzymują prezenty z tych miejsc, które odwiedzamy.
Zapraszamy. Lajkowały, udostępniały.
Jeśli chcecie w ogóle zgłębić bardziej temat buddyzmu, to nie jest to jedyna świątynia buddyjska w okolicach Ułan Ude. Pół godziny, czterdzieści minut drogi od Ułan Ude w miejscowości Iwołgańsk znajduje się następny Dakan, Dacan, nawet nie wiem, jak to się wymawia. Jest on o tyle ładniejszy, że jest starszy, bo ten, który wam pokazywaliśmy, jest budowany współcześnie, a tamten wygląda już tak jak to z obrazków z Dalekiego Wschodu, czy tam z Nepalu.
Na Ułan Ude przeznaczyliśmy jeden dzień. Jest godzina siedemnasta. Niestety już tego, tej drugiej świątyni buddyjskiej nie zobaczymy. Naszym celem jest Święty Nos i w tej chwili tam już będziemy jechać, bo to jest cztery godzinki.
Cztery godziny jazdy. No jeszcze chwilę, bo musimy zatankować, zrobić zakupy na kilka dni, ponieważ tam zapasy się przydadzą ze względu na to, że jest mała ilość sklepów i w głównej mierze to dostępny jest tam cukier, chleb i herbata. Dlatego zaopatrujemy lodówkę, zalewamy groszka i jedziemy w dzicz na kilka dni.
A jak wygląda prawdziwy chill out nad Bajkałem? Właśnie tak, nawet krowy sobie plażują. A tak na serio to w Rosji nikt tutaj nie poluje. One mogą sobie chodzić tam, gdzie chcą, robić to, co chcą. Jest plus i minus tego, trzeba uważać na drodze. To jest minus, a plusem jest to, że te pastwiska, które są przy plażach, zawsze są dostępne dzięki temu, że trawa jest wystrzyżona. Czasami się zdarza, że większe stada pilnuje jeszcze gość na koniu, czyli pasterz. To co, idziemy pochillować z krowami?
Trzy minuty w lesie i na obiad będzie sosik grzybowy. Nie, serio, w żadnych lasach nie ma ty- tyle grzybów, co tutaj. To jest coś niesamowitego. Ludzie tutaj przychodzą z wiadrami.
Dobra, to też bez sensu jest, żeby nardrzeć i żeby się zmarnowało. To jest chuj grzybów.
Bez sensu jest nadrzeć, żeby się zmarnowało?
Tak, zobacz. Taki. Taki. Taki jeszcze i taki.
Zbieramy oczywiście tylko same prawdziwki, bo po co zbierać inne? Czy nie, ja mam kozaczkę.
Trzeba wyrzucić tego też.
Nie, jak już jest zerwany, no to trzeba zjeść.
Dawaj tego.
Na sosik z kozaczków.
Tego dawaj. Durszlaka.
No to będziemy teraz sos grzybowy przez tydzień jeść.
Zamrozi się część.
Już nie chodź do lasu.
Dobra, spadamy stąd. Jednak będzie dogrywka. Jesteśmy tutaj, gdzie mieliśmy wtedy nie dojechać, bo się zrobiło późno. Aldony włosy mnie tutaj gdzieś. A ja nazwy tej nie wypowiem.
Jesteśmy w Iwołgińsku. Jest to już praktycznie pod mongolską granicą. To jest w ogóle serce buddyzmu tybetańskiego w Rosji.
Taka nasza Jasna Góra.
Dokładnie.
Postanowiliśmy tutaj wrócić po kilku dniach. Kilka dni spędziliśmy na Świętym Nosie, gdzie łaziliśmy po górach, odpoczywaliśmy, ale o tym będziecie więcej mogli zobaczyć w relacji na naszym blogu, bo tam przeczytać.
Bardziej przeczytać, <laughs> ale zdjęcia też będą.
Postanowiliśmy nie kręcić, trochę odpocząć, a spotkaliśmy tam Igora, który ma polskie korzenie i powiedział nam troszeczkę więcej o tym, jak w tych dakanach się to odbywa.
W dacanach.
A, i właśnie, że to nie jest dakan, to jest dacan.
Jest to dacan iwołgiński, jest niesamowity i pogoda jest piękna, także w słońcu te wszystkie kolory i to wszystko wygląda niesamowicie. Warto tutaj jest przyjechać.
A jak nie chce wam się tyle jechać, to popatrzcie, jak to ładnie wygląda na zdjęciach.
तेरिया मोहब्बत सताया वे, सारी रात जागी ना सोई वे। तेरिया मोहब्बत सताया वे, सारी रात जागी ना सोई वे। सजना वे, सारी रात जागी ना सोई वे। कट गए दिन बीते रातां, आया ना सजना चल वे।
W odróżnieniu od tego dacanu z Ułan Ude, to tutaj ludzie cały czas się modlą i pilnują tego, żeby nie nagrywać w środku, nie używać telefonów, więc ze środka wam tego nie pokażemy.
Znaczy w Ułan Ude można było zapłacić, robić w środku zdjęcia, a tutaj w ogóle nie ma takiej opcji. E, tutaj cały czas ktoś się modli.
No i tak pochodziliśmy po tych dacanach,
To znaczy też ważne jest, jak się chodzi.
zgodnie z ruchem wskazówek.
Tak, i wychodzi się tyłem.
I te wszystkie stacyjki, które obchodzą, obchodzą zawsze po lewej, yy, nigdy po prawej, więc jak będziecie tu, to trzeba pamiętać o tych zasadach. No,
I w środku świątyni nie można mieć żadnego nakrycia głowy.
to takie podstawowe zasady. Z innych zasad, które są troszeczkę kolorowe dla nas, oprócz tego, że budynki są wielobarwne, to na ołtarzach na przykład stoi Raffaello. To jest podarek dla bogów, żeby sobie zjedli to Raffaello.
A dla mnie najbardziej fascynujące jest, jak oni się modlą. Niestety nie można tego nagrywać, ale jest y, taki wielki, y, wielki kawał drewna, <laughs> jak to powiedzieć, taki podest.
Podest.
Y, I do tego są takie suwaczki drewniane. I oni się kładą y, wzdłuż, przesuwają tym i jeżdżą po tym podeście y, tymi drewnianymi ślizgami.
Jak ktoś chodził z was na crossfit, to będzie wiedział, to spadnij, powstań.
To coś w tym stylu.
Przychodzisz się pomodlić przy okazji siłownia. Ale podsumowując ogólnie dacany, to okej. Religia fajna, kolorowa, może jakaś tam bardziej pokojowa, ale idą w tą samą stronę jak wszystkie religie, czyli kult pieniądza i Budują te dacany coraz większe. Tam w oddali, nie wiem czy będziecie widać, jest następna wielka hala, w której ludzie będą zostawiać swoje pieniądze, żeby ich modły były lepiej słyszane przez ich bogów. A nawet może będą kupować jakieś lepsze słodycze jak Raffaello. Tak jest moje zdanie.
Mi to nie przeszkadza, bo bardzo mi się tutaj podoba, jest przepięknie, także niech oni sobie budują. No taką mają tradycję, że kładą te pieniądze wszędzie. One są porozrzucane przy tych wszystkich młynkach, przy każdym posążku, nawet leżą na ulicy i te wszystkie miejsca szamańskie nawet nad Bajkałem. Po prostu te pieniądze są porozrzucane wszędzie. Po co mają tak leżeć? Niech sobie budują.
Dokładnie. Po co mają pieniądze leżeć? Trzeba budować.
Niech wydają, jak mają.
I to jest takie pierwsze miejsce, nie, w sumie drugie miejsce, jedna była Kawoszka, gdzie ja mam dopiero drugie miejsce, gdzie dopadła nas potrzeba posiadania gotówki i nie można płacić kartą.
Tutaj jest dużo takich miejsc.
No, próbowaliśmy kupić taką misę, ale Dana lubi takie misy grające. Kiedyś może wam o tym poopowiada, tybetańską.
Misję tybetańską.
I prze-, próbuję przesłać pani pieniądze na telefon, ale e, raz, że różnica językowa, dwa, że różnica wiekowa i jakoś nam to ciężko idzie, ten transfer. Ale zobaczymy, może jeszcze uda się tę misę kupić.
Także tutaj, jeżeli chcecie zobaczyć ten dacan iwołgiński, to trzeba mieć gotówkę. Nigdzie tutaj nie zapłacicie kartą. <laughs> Próbowaliśmy wszędzie. Próbowaliśmy nawet w Kawoszce, która znajduje się obok parkingu. Nie ma takiej opcji.
Only cash, pieniądze rządzą światem.
Trzeba mieć gotówkę.
Nawet i religiami, niestety.
I Raffaello. To jest czurczchela, moja ulubiona przekąska w Rosji, choć jest ona gruzińska, ale dopiero tutaj jej spróbowaliśmy i jest niesamowita. Tutaj są orzechy włoskie na nitce, oblane w soku. Nie wiem, z czego jest ten sok, bo mogą być różne soki. Ten najprawdopodobniej jest z winogron i to jest pyszne. Drogi w Rosji.
Chyba brak dróg, tak już od dwudziestu kilometrów.
Albo i w Rosji. <laughs>
I przez dwa...
dwadzieścia już jedziemy taką? Boż. A ile jeszcze?
Nie mam pojęcia.